Tuż obok sceny znajduje się stoisko z, wydaje się, mało świątecznymi produktami. Proszę powiedzieć, co tutaj jest.
Co tutaj jest? Więc mamy tutaj e, ekologiczne, naturalne, prawdziwe pieczywko z Litwy, e, chałwę ukraińską, e, słodycze litewskie, dziczyznę, a także kwasy chlebowe z Białorusi. Jakby się wydawało, nie do wypieku chleba, a do picia. E, Mówi pan, że nie są świąteczne. Jak najbardziej są. E, Na co najlepszym przykładem będzie e, chlebek e, z bakaliami, owocami i na miodzie, e, który gości na każdym litewskim stole na święta. E, Na polskich stołach gościmy już od e, prawie trzech lat i myślę, że w Raciborzu ma szansę się to przyjąć, gdyż jesteśmy tu po raz drugi. I w maju byliśmy bardzo zadowoleni, Raciborzanie również, co potwierdza to, że również teraz przed świętami mamy całkiem dobry zbyt.
Państwo prowadzicie tutaj stoisko z bombkami. Widzę, że duży wybór. Co najlepiej się sprzedaje, co by Pani polecała?
Dużo rzeczy się sprzedaje, najlepiej idą nam bombeczki malowane ręcznie, które są w Polsce robione i jednokolorowe. Mamy bardzo duży wybór bombek.
Poleca Pani bardziej te większe, mniejsze, czy to w zależności od choinki?
No, w zależności od choinki, od klienta.
Czy poza bombkami jeszcze jakieś inne ozdoby?
Mamy, mamy różne filcowe ozdoby, mamy kształtki. Bardzo, bardzo duży jest wybór.
A kształtują się ceny jak?
No, ceny są takie dopuszczalne, więc klientów nam nie brakuje.
Jest stoisko pana Leszka. Co tutaj można znaleźć?
No przede wszystkim świece, lampiony, później mamy też biżuterię ręcznie robioną z elementów posrebrzanych i pozłacanych, szopki drewniane, też, też niebanalne, zresztą potem widać.
W jakiej cenie taka szopka? Z czego ona wykonana jest?
Szopka jest całość, w całości z drewna wykonana, jak widać. Nie jest tutaj dużo elementów dodatkowych, głównie klej i generalnie ktoś musiał się na tym nieźle napracować.
I zostajecie Państwo tutaj do...
Do dwudziestego trzeciego.
Co Pan myśli o jarmarku?
No, coraz widzimy, z każdym dniem coraz więcej ludzi przybywa na, ten, na nasz rynek, to nas, co nas cieszy, zwłaszcza przy stoisku, prawda? Ale ogólnie atmosfera się, się ociepla, pogoda też coraz bardziej nam dopisuje, więc liczymy, że do samego końca będzie coraz lepiej.